Na rysunku jest przedstawiony wykres funkcji y równa się f od x. No i mamy taką funkcję, które równanie ma dokładnie trzy rozwiązania. I teraz popatrzmy na te rozwiązania. Prawidłowym rozwiązaniem będzie odpowiedź C i już mówię dlaczego. F od x równa się dwa, czyli przyrównujemy wykres naszej funkcji do funkcji stałej y równa się dwa. Czyli na poziomie dwójki prowadzimy funkcję stałą i zobaczmy, ile ta funkcja stała y równa się dwa ma punktów przecięcia z wykresem naszej funkcji f od x. Jeden punkt przecięcia, drugi punkt wspólny i trzeci punkt przecięcia, czyli mamy trzy punkty wspólne. Te punkty wspólne interpretujemy jako rozwiązania naszego układu równań funkcji tej czarnej, takiej w kształcie W, i funkcji stałej. Punkty przecięcia to są nasze rozwiązania, czyli odpowiedź C. I zobaczmy, jak możemy to jeszcze interpretować. Dla argumentu cztery nasza funkcja w kształcie litery W przyjmuje wartość dwa i nasza funkcja stała przyjmuje wartość dwa. Czyli jednym z rozwiązań jest tam x jeden równe cztery. Teraz tutaj załóżmy, że będzie sześć i trzy czwarte. Tak, w przybliżeniu. Dla argumentu sześć i trzy czwarte nasza funkcja w przyjmuje wartość dwa i nasza funkcja stała też przyjmuje wartość dwa, czyli drugie rozwiązanie, drugi argument, dla którego funkcje przyjmują tę samą wartość, to jest około sześć i trzy czwartych. No i trzecie rozwiązanie mamy gdzieś tutaj. To będzie jeden i jedna czwarta, czyli x trzy to jest około jeden i jedna czwarta, czyli dla argumentu jeden i jedna czwarta mamy tę samą wartość funkcji. Czyli podsumowując, trzy rozwiązania mamy dla odpowiedzi C, czyli dla f od x równego dwa.